I błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maria, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci. I się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego. Mario Matko Boża módł się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, mój się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpoczywanie, jak zmarłym dać Panu, ŚWIATŁOŚĆ WIEKU I STAN NIECHAJ IM śmieci WIECZNE ODPOCZYWANIE RAZ ZMARŁYM dać PANIE A ŚWIATŁOŚĆ WIEKU I STAN NIECHAJ IM śmieci WIECZNE Oczy rad zmarłym dać, Panie, a światło świeku i stan. Wydawnictwo życia wewnętrznego na jej głowie prezentuje audiobook Pehua Lui, najświętsza panna wzorem pokory i cichości, rozpamiętywanie tajemnic jej życia. Chwała Jezusowi i Maryi Przenajświętszej. Zdrowaś Maryjo łaski pełna. Zatem, mniejsza o jej przodków, choćby i najbliższych, mniejsza o domu, w którym przyszła na świat, mniejsza i o samą miejscowość, czy to było w Nazarecie, czy też w Jerozolimie. W jakim stopniu była spokrewnioną ze świętym Józefem? Powtarzam, mniejsza o to. Wiemy najpewniej, że pochodziła z rodu Dawidowego, zatem cała sława królewskich przodków ją poprzedza, lecz między nią a ostatnim królem rozpościera się ciemny obłok albowiem Bóg w cieniu i ciszy chce obciosywać dusze tych, co mają się przyczynić do utworzenia arki przymierza, w której zamieszka Jego syn. Zmiłuj się nad nami odkupić Odkupicielu Świata może, Zmiłuj się nad nami Duchu święte Boże, Zmiłuj się nad nami Święta Trójco Jedyne Boże I'm sorry, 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 i am sorry i am sorry i am sorry i am sorry i Matko Słowa, modlę się za nami, Matko Kościoła, modlę się za nami, Matko miłosierdzia, modlę się za nami, Matko łaski Bożej, modlę się za nami. Matko nadziei, modlę się za nami. Matko skalana, modlę się za nami. Matko najczystsza, modlę się za nami. Matko dziewicza, modlę się za nami. Matko nie naruszona, modlę się za nami. Matko najmilsza, modlę się za nami. Matko przeciwna, modlę się za nami. Matko dobrej rady, modlę się za nami stworzyć stworzecznego, modlę się za nami, Matko stawić czego, modlę się za nami, panno Roztropna, modlę się za nami, panno trzygodna, modlę się za nami. Panno wsławiona, modlę się za nami. Panu no, można, modlę się za nami. Panu no łaskawa, modlę się za nami. Panu wierna, modlę się za nami do sprawiedliwości, modlę się za nami, stolicą mądrości. Modlę się za nami, przyczyną naszej radości. Modlę się za nami, przebytku Ducha Świętego. Modlę się za nami, przybytku chwalebny. Modlę się za nami, przybytku sławne pobożności. Modlę się za nami, rusz od Modlę się za nami, wiesz o Dawidowa. Modlę się za nami, Wieżo z kości słoniowej. Modlę się za nami, domie złoty. Modlę się za nami, arko przymierza. Modlę się za nami, bramu niebieska. Modlę się za nami, gwiazdo sarana. Modlę się za nami, ustrowienie chorych. Modlę się za nami, ucieczko krzeszy Modlę się za nami, mi i tu, Modlę się za nami, pocieszycielko strapionych. Modlę się za nami, pomocą niewiernych, Modlę się za nami, królowo aniołów. Modlę się za nami, królowo patryjach. Modlę się za nami, królowo proroków. Modlę się za nami, królowo apostołów. Modlę się za nami, królowo męczenników. Modlę się za nami, królowo wesnawców, Modlę się za nami, królowo dziewic. Modlę się za nami, królowo wszystkich świętych. Modlę się za nami, królowo bez pierworodnej poczęta. Modlę się za nami. Królowo w niebo wzięta, modlę się za nami, Królowo różańca świętego. Modlę się za nami, Królowo rodzin, modlę się za nami, Królowo pokoju, modlę się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo świata, modlę się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Przepuść na Panie, Przepuść nam, panie, baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Wysłuchaj, wysłuchaj nas, panie, wysłuchaj nas, panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami, módl się za nami, święta Boża Rodzicielku, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się Prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam sługom Twoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną najświętszej Maryi, zawsze dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta, Święta Boża, rodzicielko. Naszymi prośbami, racz nie w potrzebach naszych, ale pod brakiem złych przygód. prašna sa vševavljač, a noh pa nebna, i bogoslavljač. Dzisiaj pozdrawiamy Maryjo Ciebie, jak Cię pozdrawiają. Strong. Lord, I stand so near